Dzień dobry kobietki, dzisiaj będę mówić o tak zwanej inności, o poczuciu bycia innym. Co mam na myśli? Mam na myśli wyczuwanie innych energii, wyczuwanie innych bytów, wyczuwanie jakichś rzeczy, które normalny człowiek nie czuje i ukrywaniem się z tym. Ja nazywam się Agnieszka Janowska, pracuję jako Image Coach. Pracujemy nie tylko z tym zewnętrznym wyglądem, ale też po to, żebyśmy mogli zintegrować wszystkie części nas, musimy oczyścić przeszłość i posprzątać w niej najnormalniej w świecie. No więc dzisiaj temat inności. Co mam na myśli? Już wspomniałam, ale zagłębmy się troszeczkę więcej. Ja kiedyś myślałam, że też jestem inna, jestem po prostu, mam jakieś dziwne zdolności, których nikt nie ma. Tak myślałam do tego momentu, gdy pierwszy raz w Irlandii zrobiłam workshop połączenie z aniołami, komunikacja z aniołami dokładnie, bo to jest jakby też jedna z dziedzin, którą się zajmuję i umiem się z nimi komunikować, takie jak z innymi istotami, które chcą do mnie przyjść i po prostu się ze mną skomunikować. Ja tego nie wybieram. No i zrobiłam mój workshop myśląc, no na pewno wyjdę na idiotkę, no na pewno nikt nie przyjdzie i po prostu mnie wszyscy wyśmieją na Facebooku, gdzie postowałam ten mój event. Okazało się, że na ten workshop przyszło naprawdę sporo osób, mimo że to nie, angielski wtedy nie, a nadal nie jest moim pierwszym językiem i byłam po prostu w czystym szoku, że tyle osób przyszło na mój workshop i chciało się dowiedzieć ode mnie takich informacji. Także wcale to nie jest tak, że jesteś jedyną osobą, którą ma te zdolności. Ja swoje filmy i swoją pracę dedykuję w zasadzie tym ludziom, którzy mają takie zdolności jak ja, ale i jeszcze ich nie używają w życiu, bo po prostu jak Harry Potter muszą iść do szkoły, jakkolwiek tą szkołę nazwijmy szkoła życia, coaching, cokolwiek by to nie było, trzeba się nauczyć tymi umiejętnościami kierować, jeśli jeszcze tego oczywiście nie umiesz, bo jeśli umiesz, to gratuluję. Ja się tego dużo uczyłam i <laughs> nadal uczę. No więc takim głównym punktem do tego, by w ogóle być szczęśliwym z tymi swoimi zdolnościami, czyli wyczuwaniem innych energii, wyczuwaniem zmarłych, wyczuwaniem wszystkiego generalnie, wszystkich innych wibracji, jest uznanie tego, że ty masz taką zdolność, że to jest naprawdę zdolność. I to nie jesteś jakaś wyjątkowa, znaczy oczywiście to jest wyjątkowy dar, bo jak Jak przychodzisz na tą ziemię, to już z jakimś darem i nie każdy ma taki dar. Widocznie jesteś Stasi, która ma taki dar i fajnie by było go wykorzystać. Jak to wprowadzić w praktyce? W praktyce musisz po prostu nauczyć się korzystać z swoich zdolności, umieć rozróżniać, czy emocje, uczucia, myśli, które odczuwasz, są w ogóle twoje. Gdy wchodzisz do centra handlowego, czy jesteś w swojej pracy, czy potrafisz oddzielić swoje uczucia i emocje od tego, co pobierasz z otoczenia, bo musisz wiedzieć, że jesteś jak antena satelitarna, która po prostu odbiera różne częstotliwości, różne informacje i fajnie by było to umieć oddzielać. I ta wiedza taka opanowana, zintegrowana może nam pomóc naprawdę w wielu, wielu sytuacjach poprzez załatwienie fajnego miejsca w samolocie, na które nie zapłaciłaś, czy po, nie wiem, znalezienie fajnej pracy, po prostu prawie, że nie ma w ogóle żadnych przeszkód nad tym, żebyś po prostu miała w tym życiu dużo, dużo, dużo łatwiej. Oczywiście nauka tych wszystkich umiejętności nawet u mnie nadal trwa i będzie pewnie jeszcze trwała, dopóki będę na ziemi, ale jest dużo łatwiej i na pewno będziesz czuła się dużo lepiej, bardziej zintegrowana ze sobą, jeśli uznasz te swoje zdolności i nauczysz się nimi manipulować, to nie jest właściwe słowo, kontrolować albo zarządzać, jest najlepszym słowem zarządzać. Pozornie my myślimy, że tylko my jesteśmy wyjątkowi, ale na tej ziemi na pewno istnieje bardzo dużo ludzi, którzy mają takie zdolności jak my i jak zaczniesz tylko mówić o tym w gronie swoich znajomych, czy w pracy czasami, to zaczniesz zauważać, że jest dużo, ale dużo więcej osób, które myślą i czują tak jak ty, ale one też boją się wyjść po prostu z tej szafy i pokazać się. Mówię to z doświadczenia, dlatego że u mnie też tak było, że czym bardziej ja integrowałam swoje zdolności w sobie, tym bardziej przyciągałam do siebie ludzi. I to nie znaczy, że teraz musisz wszystkich przekonywać do tego, że tak jest, że wszyscy muszą wierzyć w anioły, że wszyscy muszą wierzyć w inne światy, w poprzednie wcielenia i tak dalej. Nie wszyscy będą to rozumieć, nie wszyscy będą chcieli to zrozumieć albo w ogóle nie będą na takim etapie. I to też jest okej, to znaczy, że po prostu intuicyjnie też wyczujesz, czy ta osoba ma ochotę na taką rozmowę, czy w ogóle chcesz taką rozmowę zaczynać, czy ma to sens, bo jeśli ja, znaczy Pokazując na moim przykładzie, jeśli czuję, że osoba w ogóle jest tak zamknięta, że tam w ogóle nie ma żadnego dostępu, nawet nie zaczynam, rozmawiam o pierdołach, o deszczu, o modzie, o tym, cokolwiek tam się dzieje na świecie, tylko żeby po prostu nie marnować swojej energii. Bo to jest też ważne, żeby zarządzać swoją energią, swoimi informacjami i nie marnować czasu na takie rzeczy. Po prostu, żeby nie, w ogóle słuchaj swojej intuicji w takim momencie i po prostu jesteś taką hybrydą, <laughs> która może się dostosować do każdej sytuacji na tej ziemi, tylko masz po prostu więcej informacji. <laughs> To wszystko. A jeśli byś się chciała nauczyć zarządzać, to zapraszam oczywiście do siebie jak najbardziej. Ja zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania i mam nadzieję, że do zobaczenia kiedyś. Cześć!